Ja osobiście byłem grzecznym dzieckiem. W miarę. <laughs> No, powiem tak. Ale to, że ja akurat mogłem coś odwalać, wcale nie oznacza, że na własnych doświadczeniach nie będę wpływał na was, abyście wy byli lepszą wersję samych siebie. Ja pamiętam, jak w technikum była jakaś trzoda, taka totalna trzoda na lekcji fizyki i się w pewnym momencie wkurzyłem. Chciałem iść do kibla, a ona mnie nie puszczała i w pewnym momencie podlazłem do drzwi i kazała mi ich nie otwierać. Ja wtedy, dobra, spoko, to ich nie otworzę. Po prostu <laughs> wziąłem, podniosłem je, wyciągnąłem z zawiasów, położyłem obok i wyszedłem. <laughs> Ale ej, formalnie ich nie otworzyłem, okej? Nie pytajcie, dlaczego lubiłem cegły. <laughs> I zawsze do szkoły nosiłem cegły. <laughs> Jadłeś je? Ale co jadłem? Dlaczego lubiłeś cegły? A, odnośnie cegły. Nie, wrzucałem cegły kolegom do plecaków. Wyciągałem im podręczniki, wrzucałem cegły i oni kurwa chodzili z cegłami w plecaku i dopiero pod koniec na przykład, nie wiem, lekcji czy przerwy się orientowali, że nie mają <laughs> podręczników i im pochowałem wszystko.